Zaczynamy od kostiumu. Na początek zrobiłam rogi z folii aluminiowej i te takie wstępne różki po prostu owijałam folią, aż zadowoliła mnie grubość. Wyrzeźbiłam kształt i owinęłam każdy róg dookoła kilka razy gorącym klejem, co zapobiegało rozpadnięciu się folii, no i dodatkowo nadało im taką fajną strukturę. Teraz czas na strój. Do stanika samonośnego przykleiłam dwa liście, które kupiłam na Allegro, zresztą tak jak wszystkie <laughs> liście i pnącza ze stroju. No i do jeszcze zapinki przykleiłam odrobinę bluszczu. Paznokcie zrobiłam z tipsów i z gorącego kleju. Skleiłam po prostu dwa tipsy tego samego rozmiaru i na nie nałożyłam klej w taki niechlujny sposób, żeby stworzyć taką dziwną strukturę. Potem zeszłam do warsztatu taty i posprejowałam rogi oraz przygotowałam paznokcie, przyklejając je najpierw na taśmę dwustronną, żeby nie odleciały od sprejowania. Do stworzenia szponów też użyłam tej farby i pigmentów z N Y X-a. No to teraz zabieramy się za makijaż. Przychodzę do Was z fryzurą zrobioną dzień wcześniej. Dzięki niej właśnie miałam takie karbowane włosy. Makijaż cały zaczynam od bazy Angel Veil. Nakładam jej tyle, ile mam na palcu, czyli bardzo mało. I małymi porcjami wtłaczam w swoją skórę. Jak widzicie, tylko taka niewielka ilość wystarczy już, żeby moja buzia była ładniejsza. No spójrzcie. <laughs> Magia, co? Teraz czas na rozświetlający miks, czyli Born to Glow numer jeden oraz Pro Foundation Mixer też numer jeden. Wszystko razem mieszam i nakładam gąbeczką z N Y X-a, która jest przy okazji, Wam powiem, że cudowna, uwielbiam ją.
Teraz czas na brwi. Brwi zaczesuję do góry i tutaj Wam pokażę, jak zrobić z siebie ufoka, czyli nakładam klej zwyczajny, taki jakim zaklejacie kartki, takim jakim się w przedszkolu bawiło. Po prostu zaklejam jak najmocniej brwi i takie ruchy powtarzałam kilkanaście razy, jak nie kilkadziesiąt. Zajęło mi chyba pół godziny, żeby brwi porządnie przykleić. Teraz pudrem H D przypudrowuję brwi, żeby się nie kleiły już. I nakładam korektory Color Correcting Concealer z N Y X-a. Wybrałam taki pomarańczowy trochę. No i też pędzelkiem właśnie z N Y X-a wtłaczam ten produkt w moje zaklejone brwi. I to też powtarzałam kilkanaście razy. No i pudruję. I kolejną warstwę korektora i pudruję. I kolejną warstwę korektora i pudruję. I jeszcze, żeby wspomóc krycie, używam Gotcha Cover. I teraz już wklepuję wszystko palcem, żeby ładnie wtopić wszystko razem. I mocno przypudrowuję moim pudrem H D. Będziemy go kilka razy używać teraz w tutorialu. Teraz z tej samej palety biorę zielony korektor i zamaskowuję sobie wszystkie moje jakieś wypryski i naczynka. Teraz biorę Gotcha Cover i wspomagam się nim też, zakrywając właśnie ten zielony korektor. Czyżbym o czymś zapomniała? No tak, podkład. Mineral Stick Foundation numer zero dwa. Nakładam na swoją buzię takimi posuwistymi ruchami. W każdym miejscu dokładnie, żeby mocno zamaskować wszystkie niedoskonałości i używam znowu Beauty Blendera i mocno rozblendowuję. Powiem Wam szczerze, że myślałam, że ten podkład będzie suchy, a jednak był super, bardzo fajnie się wtopił, nie musiałam trzeć tą gąbką, naprawdę bardzo fajnie. Nie zapominamy też o uszach i szyi. Teraz czas na konturowanie na mokro. Używam tych trzech korektorów z palety. Na początek palcem nakładam na policzki, a później używam tej mini słodkiej różowej gąbeczki właśnie do roztarcia produktu. Nie zapominamy też o czole i żuchwie. No i teraz zanim jeszcze konturowanie na sucho, to czas na puder H D. Konturuję na sucho paletą Highlight and Contour Pro Palette.
I na policzki nakładam jeszcze róż Sweet Cheeks Blush Palette. Robię taką, wiecie, bazę, taki cień przejściowy, bo zaraz będziemy konturować jeszcze czymś ciemniejszym. I też biorę to jako cień przejściowy na moje powieki. Powieki sobie tak jakby wyciągam mocno w stronę skroni. I tym samym pędzlem, tym samym różem nakładam też cień róż na nos. Czas na cień Primer Colors numer jeden, czyli Hot Black nakładam na policzki, konturuję bardzo delikatnie, żeby nie porobić plam. Jak widzicie, konturowanie na sucho zrobiło dobrą robotę, bo było super bazą właśnie pod ten cień. Tak samo sprawdza się super na oku. Cień na oko też nakładam właśnie w taki sposób, żeby wyciągnąć oko ku skroni. I jak już nałożę ten cień, to rozblendowuję go jeszcze w stronę linii włosów, tak żeby połączyć to wszystko w taką całość. I jeszcze trochę cienia na dolną powiekę, żeby to wszystko tak ładnie grało. No i nie zapominamy o uszach. Skoro wykonturowaliśmy tak mocno policzki, no to żal by było zostawiać tak uszy same sobie. Dodamy trochę koloru paletą N Y X Ultimate Shadow Palette numer zero cztery. Biorę z niej kolor zielony i staram się zrobić takie przejście między czarnym a zielenią na powiece. Następnie Wicked Lippy numer zero dziewięć nakładam na dolną powiekę. Tak, szminka na dolną powiekę. I też wyciągamy tak jakby kreskę w stronę kącika zewnętrznego i w stronę też właśnie skroni. Jak widzicie, żeby zrobić taką ala kreskę, nie robiąc kreski. I teraz czas na Jumbo Pencil w odcieniu złotym. Nakładam go w kącik wewnętrzny oka i rozmasowuję palcem, żeby połączyć właśnie z tą zielenią i czernią. Wracam z powrotem do palety i tym razem jaśniejszym zielonym próbuję wykształtować sobie brwi. Chcę zrobić taki look smutno płaczący. Nakładam jeszcze na nos, żeby właśnie wykonturować go sobie, zmniejszyć i totalnie zmienić kształt, bo chciałam być nie do poznania. Ja bardzo lubię, jeżeli robię jakieś charakteryzacje, być taka nie do poznania, żeby człowiek, który mnie zna, zobaczył na przykład to zdjęcie i nie wiedział, że to ja. Też tak macie? Nie wiem, to może ja jestem <laughs> dziwna. Cały czas pracuję nad brwiami, dodaję czarny, zielony, czarny, zielony na zmianę, żeby właśnie zrobić taki wieczny smutek na twarzy. Następnie biorę złotą farbę do ciała i nią koloryzuję sobie brwi.
No i teraz najcięższa robota. Biorę białą kredkę i nią zakreślam wstępnie moje boskie znaki na czole. Tak, najpierw na próbę właśnie tą białą kredką, a później będzie jeszcze ciężej, bo będziemy pracować z białym eyelinerem. Biały eyeliner wkracza do akcji i poprawiam nim wszystkie linie białe, które zrobiłam kredką. Uwierzcie mi, nie była to łatwa sprawa. Cały materiał z nakładania eyelinera trwał jakąś godzinę, godzinę nawet z kawałkiem, bo to się nakłada bardzo warstwowo, gdyż eyelinery po prostu pękają, szczególnie na czole, gdzie mamy tutaj, wiecie, zwiększoną mimikę. Także to było po kilka warstw na każdy znaczek, plus jeszcze znaczek trzeba było ładnie, delikatnie porysować. Więc jeżeli się zabieracie za biały eyeliner, to wiedzcie, że to trochę Wam zajmie. No i tak sobie rysuję te znaczki, rysuję, rysuję i potem jeszcze będę je kilka razy właśnie poprawiać. Postanowiłam zrobić białe znaki na czole, ponieważ biel i złoto kojarzy mi się z bogami. Nie wiem czemu. Tak jakoś po prostu. Więc stwierdziłam, że zrobię złote brwi i białe znaki. Teraz zabieram się za maskarę Proper My Eyes i nakładam ją tak, żeby pogrubić swoje rzęsy przed nałożeniem N Y X Vivid Brights w odcieniu zielonym. Tak, chcę mieć zielone rzęsy. I przygotowuję też swoje sztuczne, też malując je zielonym eyelinerem, właśnie żeby zgrać swoje sztuczne z prawdziwymi. I bardzo dokładnie przyklejam je do mojej powieki, tak żeby zgrać moje rzęsy właśnie ze sztucznymi, żeby to tak fajnie, naturalnie dosyć wyglądało. Zobaczcie, jaki jest efekt. Na ustach ląduje pomadka Lingerie w odcieniu dziewiętnaście. I teraz ponownie tą pomadkę, którą nakładałam na dolną powiekę, nakładam tym razem na usta, od tak jakby wewnętrznej strony i wyrysowuję takie gałązki poza. Tak jakby z tej natury naszej bogini wychodziły takie właśnie gałęzie z ust.
No i powracamy do czarnego cienia, którym też malujemy tak jakby właśnie od środka ust. I niektóre gałązki właśnie też nim przyciemniam, żeby dać taki efekt. Czas na przebranie oczywiście i konturowanie ciała. Kontur ciała zrobiłam tą paletą do konturowania z N Y X-a i będę chciała dodać też trochę blasku, więc użyłam sobie farby do ciała w odcieniu złotym. Położyłam na wystające części ciała, nie tylko tutaj co Wam pokazuję, ale też na całe ciało. Następnie na całe ciało znowu nałożyłam Born to Glow w dwóch odcieniach, pomieszałam i po prostu płaskim pędzelkiem z N Y X-a pojechałam po całym ciele. Jak widzicie, to tak średnio mi wystarczyło, więc wzięłam paletę rozświetlaczy i położyłam kolejną porcję rozświetlenia. Dodatkowo korektorami rysuję sobie gałązki wychodzące z różnych stron mojego ciała. I wzięłam też taką brązową lingerie w odcieniu trzynaście i dorobiłam też gałązki. Następnie zrobiłam taką dziurę z lateksu, wacików, żeby pokazać właśnie, że mam w środku u siebie też naturę. Jak mi ten lateks wysychał, zaczęłam sobie malować ciało. Stwierdziłam, że pomaluję tylko do połowy rękę, do miejsca, gdzie będę miała bransoletkę i całą nogę. Jak już lateks był suchy, przykryłam go korektorem i włożyłam do środka liść, który też kupiłam na Allegro. Na Allegro bardzo dużo liści kupiłam ostatnio i pnączy. Cały kostium, który mam na sobie, jest właśnie kupiony na Allegro. Wszystkie jakieś gadżety do terrarium i tak dalej. <laughs> Nakładam jeszcze mech z paczki i cały tutorial jest gotowy. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się podobał i będziecie za mnie trzymać kciuki. Buziaki!
Nagrywamy backstage. <coughs> Ile stopni mamy? Adaś, pokaż.
Cztery i pół.
cztery i pół stopnia. Nie wiem, dzieciaku, jak ty wyjdziesz. Pokaż się. <laughs> Jaki tam mróz? cztery i pół stopnia tylko. Dawaj, dawaj. <laughs> Trzeba się poświęcać. <laughs> Vanessa, ja cię podziwiam.